Zawsze mnie zastanawiało, że takie delikatne kotki jak Alunia albo Dobrosia, które mają bardzo ograniczoną tolerancję wobec interakcji z człowiekiem, tak się potrafią tutaj oddawać czynnościom toaletowym świadczonym przez inne koty. Bo Alunia do mnie tak przyjdzie troszkę pougniatać, poprosi o kilka głasków, ale muszę bardzo uważać, żeby nie przekroczyć jej granic, bo jeżeli wszystko jest w porządku, Alunia ułoży się przy mnie, ale Alunia nigdy nie traci tak do końca czujności. Natomiast tutaj Bartuś smyra po główce i to musi być bardzo przyjemne doznanie. Proszę zobaczyć, tutaj jest trzecia uczestniczka, to jest Dobrosia i zwróćcie uwagę na tą łapkę, o właśnie, która się pręży pod wpływem jakichś pozytywnych doznań. One nie są związane ze mną, tylko właśnie z tą sceną. Ten nastrój się udziela, a Alunia to chyba zaraz pójdzie spać.